Nie wiem, to chyba nie ma prawa, mi się zdaje, coś działać. To ma 300 recoila na 500 prawie. Przecież to strzela jak... Wow.
Вон он, блядь, ебать его!
A czym ja mam w ogóle celować tak naprawdę? Bo nie wiem, nie wziąłem celownika.
Чё,
Dobra, przepraszam.
Хуйло, вот хуйло!
Przepraszam.
Конец тебе!
Nie chciałem.
Вот петух! Гнида!
Za bardzo nie da się celować, widzowie. <laughs> Jak to strzela w ogóle? O, dobra, wleciało, ty. To jest jednak dobra broń. Ja po prostu nie umiem strzelać. Nie, to jednak dobra broń. Ta broń chyba by się przydała tylko na dormy, mi się wydaje. I lecieć na dormy i tam tylko siedzieć. Nie wiem w ogóle. Wiecie co? Ja sobie wywalę z tego to. Wydaje mi się, że bez tego będzie trochę lepiej celować. O, teraz tak połowicznie można celować. Tak powiedziałbym, może raczej kiepsko można celować. Jezuniu, ja nie wiem, jak z tego się celuje! To nie jest zbyt dobra broń na celowanie jednak do botów.
Co? O Jezus, ty. To żeby tam trafić, to ja muszę tak celować, ty. O, teraz chyba dostał. Cześć, siemanko, Wojciech. Do zobaczenia do juterka. Trzymaj się, cześć, cześć. Siema, siema, do juterka. Widzimy się jutro na kanale. Siemanko. To z biodra chyba lepiej się z tego strzela, mi się wydaje, niż z celownika, ty. No, do zobaczenia, Wojciech. Trzymaj się, dobranoc, trzymaj się, cześć, cześć. Eluwina, siemanko, Gofer, witam. Eluwina, witam, witam. Ktoś mnie w ogóle chyba goni, bo rzuca granatami. Dobra, lecimy na te dormy, bo tam też się strzelają. Wydaje mi się, że ta broń może na dormach coś działa. Włączymy latary i do przodu i wejdziemy na dormy. I może na dormach coś ta broń działa, bo raczej na otwartym terenie to ja bym się chyba bał tym, by strzelać się trochę, no. A może najpierw sobie przelutujemy dwójeczkę? Może sobie sejfiki zrobimy przy okazji? Jezu, to będzie tak oślepiało przeciwników. Pozdrawiamy Natalię i Alcie. Pozdrawiamy, pozdrawiamy pewnie. Gofer. Nawet chyba gra mi się wydaje, nie chce mi zdać. Dałaby mi coś przynajmniej zarobić ta gra, nie? Powiedziały o, no to fajnie. Po prostu ma spokój? No to fajnie. To na dormy lecimy?
Jakiś koleś go zabił, ty. Oj. <clears throat> Tak.
Także tego. Spróbujemy trochę uciec. Spróbujemy ich może wysnajpić z broni. Takie jak na przykład to. <clears throat> Na przykład spróbujemy sobie wysnajpić ich tutaj. Jak będą wchodzić do góry. O! O, ktoś zginął właśnie teraz tutaj obok mnie. Pff. To jest bot. To nie jest gracz, to jest bot. Okej. Jestem ciekaw, kto go zabił i skąd. Bo ktoś dostał jakiegoś strzała. Mi się wydaje, że z dwójki. Z dwójki. Wiecie czemu? Bo ja słyszałem kroki i jakby ktoś biegał, jak ktoś by był w dwójce. Jak byłem w trójce, wiecie? Więc wydaje mi się, że ktoś go z trójki ściągnął. Kurde, szkoda, że nie będzie widać tego okna tutaj. Najbardziej... A nie, jest jednak widoczne to okno. Teraz tylko pytanie, czy ktoś tutaj z tego okna go zabił. Jest niby okno tutaj zbite, tak? Mamy zbite okno, więc tutaj być może stąd ktoś mógł go trafić. Mhm, granat leci. Granat kolejny leci.
Z tego okna myślę, że ktoś go ściągnął. Bo był strzał i nagle koleś jęknął, nie? I go nie ma. Mamy tylko, najgorsze jest to, że mamy tylko jeden magazynek. Jeden, jedyny magazynek. Wydaje mi się, że moją broń mogę Nie wziąłem ammo do pompy. Dobra, wróć. Kurde, w kałaszku też nie mamy ammo. Cały czas się strzelają w tej trójce. Cały czas coś tam jest. Cześć, siemanko Wojtas, witam cię. Siema, siema Wojtas. Strzelają się na pewno w trójce. W trójce mieliśmy na pewno ekipkę. I cały czas ją mamy. I ktoś chyba z dwójki strzela. Co tam, jak tam? A dobrze, dobrze, jak na razie. Jak na razie dobrze, zobaczymy jak długo. Czekam, aż ktoś może, nie wiem, wejdzie sobie na trzecie piętro, żeby go ściągnąć. Teraz masz 4 dni wolnego, Wojtas, mówisz? O, no to teraz fajnie, bo teraz to będziesz odpoczywał, chłopie. Teraz będziesz odpoczywał. O! Ktoś strzelał z trójeczki. I to coś pokroju emeczki. MK? Albo jakieś SMG. O! Coś chodzi. Coś jakby...
No słyszę coś jakby na zewnątrz było. No dawaj, wchodź no do górę, no. Dawaj, ktoś wchodź. Tymi schodami, no. Bo czekam, no. Ile mam czekać, no. Ktoś skoczył. Było słychać skok. Ktoś jakby był na drugim piętrze. Tam przez te łóżko jakby też przeskakiwał, nie? Zawsze jest te pół sekundy za późno. Dostał chyba, mi się wydaje, koleś. Wydaje mi się, że koleś dostał, ale to było chyba za mało damage, żeby zginął. Pytanie, czy on wie, że stąd do niego strzelałem. On wie, że tutaj pękła szyba, ale również z dwójki mogą strzelać i też pęknie szyba. W sumie jak wbijemy, to i tak nie stracimy za bardzo, nie? Bo stracimy tylko gear tak naprawdę tego kolesia, którego zabiliśmy z tej super nowoczesnej broni. Więc wydaje mi się, że tam nawet możemy chyba wybić, co? Mamy szóstkę na klacie.
Moją piękną broń wyrzucimy. 9, 9, piąteczki, 5, 5, A1. Nie dało rady. No. Czemu? Ale ja miałem w ogóle szósty poziom pancerza. Szóstkę miałem na klacie, on mnie w toraksa zabił. On mnie w klatę zabił, ja mając szóstkę na klacie. Szósty poziom, widzowie, rozumiecie to? Najtwardszy pancerz w grze, szósty poziom, pół sekundy przetrwałem. Pół sekundy. Wszystko w klatę mi trafił, wszyściutko normalnie, ty. Po rękach. Gdzie on mi tyle w ogóle damage'u zrobił? Znaczy, gdzie on mi tyle strzał zrobił? Ja nie wiem. A nie, w klatę, czekajcie, nie. W klatę... Nie, czekajcie. W klatę dostałem tylko raz. W klatę dostałem tylko raz. Dwa razy dostałem... Bo w klatę dostałem tylko raz. Dwa razy dostałem w rękę. W rękę dostałem dwa razy. Dwa razy dostałem w drugą rękę. Aha, czyli on mnie zabił... Nie, na 5 strzałów mnie zabił, tak? Dwa razy w rękę, dwa razy w rękę i raz w klatę. Szósty poziom pancerza. Z tego co widzę, tak? Bo po nogach nie dostałem, po nodze nie dostałem, w rękę dostałem dwa, w rękę dostałem dwa, tutaj nie dostałem, tu dostałem raz. Szósty poziom pancerza. A wy się pytacie na lewikach, Oluś, czemuś ty nie chodzisz w pancerzach? Dlatego nie chodzę w szóstkach, bo to nie ma sensu. Jak szósty poziom pancerza i ty pół sekundy nie potrafisz przeżyć. A on ode mnie też dostał 9-9 piątek, ale on przeżył. Ja nie. A tak było fajnie, no.